Tatuaż z kołowrotem słowiańskim, symbol mocy, życia i dziedzictwa. Prawdziwy manifest siły, duchowości i związku z przodkami. Ten pradawny symbol, znany również jako swarga lub kolowrat, wywodzi się z kultury dawnych Słowian i od wieków towarzyszył ludziom jako znak ochronny, solarny i duchowy. Kołowrot symbolizuje słońce jako źródło życia, energii i odrodzenia. Jego wirujące ramiona yy, oddają cykliczny rytm natury, zmieniając się w pory roku i nieustanny ruch wszechświata. Jako tatuaż może on oznaczać wewnętrzną siłę, rozwój, dążenie do harmonii i odradzania się po trudnych chwilach. W dawnych czasach też kołowrót noszono jako amulet ochronny, wierząc, że odpiera on złe moce, chroni przed pechem i przynosi szczęście. Tatuaż z tym symbolem może być e, więc osobistą tarczą, taką duchowym zabezpieczeniem i źródłem energii. Dla wielu osób to również wyraz tożsamości, mocny gest pokazujący taką więź z korzeniami, szacunek do słowiańskiej kultury i fascynację rodzimą duchowością. To tatuaż, który mówi: znam swoje dziedzictwo i jestem z niego bardzo dumny. Symbol ten niesie ze sobą uniwersalne przesłanie. Życie jest ruchem, energia krąży, a człowiek może czerpać z tego, co pierwotne i prawdziwe. A ty co sądzisz o takim tatuażu? Daj znać i zasubskrybuj YouTube'a, jeśli chcesz więcej ciekawostek na temat tatuaży. Link w bio. Elo!